Kiedy zaczniemy wytwarzać nieskończoną ilość energii? No dobra, nie do końca nieskończoną, prawa fizyki na to nie pozwolą, ale przynajmniej tak ogromną, aby nasza gospodarka nigdy nie mogła narzekać na jakieś braki, a przy okazji, abyśmy wytwarzali tę energię w taki sposób, aby nie szkodzić naszej planecie. Co byście powiedzieli, gdybym wam powiedział, że już obecnie mamy ku temu warunki? Problem tylko w tym, że nie umiemy ich jeszcze wykorzystać. Nim jednak wyjaśnię Wam, w jaki sposób moglibyśmy rozwiązać obecną debatę energetyczno-klimatyczną, pozwólcie, że porozmawiamy sobie o tak zwanym paradoksie skończoności zasobów.
Zamartwianie się o przyszłość energetyczną kraju czy planety to popularny temat do rozmów politycznych. Coś na zasadzie, jeśli nie podejmiemy dziś odpowiednich kroków, to jutro skończy się świat. Patrząc jednak z historycznej perspektywy, są to równie trafione obawy jak te o apokalipsach, które słyszymy co kilka lat.
Żeby nie być gołosłownym i przekonać Was, że w rzeczywistości mamy aż nadmiar potencjalnych źródeł energii, pozwólcie, że przyjrzymy się kilku twardym danym.
Słońce to nasz pierwotny i główny zasilacz. Dosłownie codziennie otrzymujemy od niego drobną cząstkę przebiegającej w nim reakcji termojądrowej. Określamy ją mianem energii słonecznej. Ten odprysk energii generowanej w naszej rodzimej gwieździe zawiera 3 766 800 eksajouli. Dla jasności, 1 eksajoul to trylion jouli, a joule to jednostka energii odpowiadająca wysiłkowi potrzebnemu nam do podniesienia jabłka na wysokość metra. Oczywiście ta energia nie jest dostarczana do naszych ciał i maszyn bezpośrednio. To też zapomnijcie o tybetańskich dietach energetycznych i przyjrzyjcie się drzewom, kwiatom, krzewom i w ogóle wszelkim roślinom na tej planecie. Wszystkie razem wzięte potrafią bowiem wykorzystywać energię słońca do przeprowadzania procesu fotosyntezy.
Problem polega jednak na tym, że ze wspomnianych 4 miliardów eksajouli rośliny na naszej planecie są w stanie ich przechwycić i przechować około 3000.
To pokazuje jedno, że ludziom nie tyle brakuje energii, co nie umieją jej skutecznie ujarzmić, przetworzyć i przechować, jak mówiłem na początku materiału. Ba, przez większą część historii nie potrafiliśmy tej energii ujarzmić inaczej niż konsumując rośliny, czy to pośrednio, czy bezpośrednio, wykorzystywać ich do palenia w piecach lub na przykład odżywienia zwierząt pociągowych.
W ten sposób z potencjalnych 3000 eksajouli, które rośliny przechwyciły i wykorzystały do wytworzenia sobie środków odżywczych, my byliśmy w stanie przechwycić ledwie niewielki procent.
Ewentualnie byliśmy też w stanie po prostu spalić część roślin, aby przetworzyć energię, którą nagromadziły, w energię cieplną. Ewentualnie wykorzystywaliśmy te rośliny do nakarmienia zwierząt, których siłę wykorzystywaliśmy następnie przy na przykład ciągnięciu naszych wozów.
Trzeba to wprost przyznać. Nasze mięśnie są mało wydajne, nieelastyczne i dość stratne. Energia cieplna uzyskiwania z palenia drewna była niewielka, a zwierzęta również miały swoje ograniczenia. By być dokładnym, do XIX wieku dzięki tym metodom byliśmy w stanie wykorzystać maksymalnie kilkadziesiąt eksadżuli ze wspomnianych 3000. Liczba ta uderza tym bardziej, gdy dowiadujemy się, że dziś do całej działalności gospodarczej, jaką człowiek prowadzi na planecie, potrzeba 550 eksadżuli.
Jest to ekwiwalent energii, którą Słońce dostarcza Ziemi w przeciągu 90 minut. Gdyby istniał jakiś sposób, aby przechwycić i przechować tę energię z efektywnością zbliżoną do 100%, cóż, bylibyśmy w stanie zapewnić naszej planecie dostateczną ilość energii w przeciągu trwania wykładu na uniwersytecie. I oto właśnie sposób na dostarczenie planecie dostatecznej ilości energii bez jednoczesnego niszczenia środowiska naturalnego. Nigdzie nie powiedziałem, że jest on w tej chwili osiągalny.
Na razie, gdyż nie mamy jeszcze tak wydajnej technologii. Dopiero uczymy się techniki wyłapywania mocy słońca przez wykorzystanie urządzeń fotowoltaicznych. Dlatego, by efektywniej spełnić nasze potrzeby energetyczne, moc czerpiemy dziś z wielu źródeł. Od paliw kopalnych po atom. Od ogromnych tam na rzekach po energię geotermalną.
I już sam fakt, że udało nam się sięgnąć po inne źródła energii niż tylko energię słoneczną, był ogromnym przełomem, który obecnie nazywamy rewolucją przemysłową.
Nagle mięśnie ludzkie zasilane przetworzoną przez rośliny energią słoneczną zostały wzmocnione przez maszyny, zdolne do przetworzenia energii pary wodnej czy ropy na czystą produkcję. Nagle, pomimo że nasza konsumpcja energii wzrasta w szaleńczym tempie, mamy więcej energii niż przed rewolucją przemysłową. I prawda jest taka, że gdzieś tam jest jej jeszcze więcej, tylko nie umiemy jej jeszcze przetworzyć i przechować. Dlatego tyle pieniędzy wkładamy w prace dotyczące nowoczesnych systemów wytwarzania energii. Aby na czas stworzyć efektywniejszy system poboru energii słonecznej, nim skończy nam się energia paliw kopalnych. Aby energia nagromadzona w atomach dostarczała nam mocy niezbędnej do wzrostu gospodarczego, nim wydobędziemy cały dostępny węgiel lub wcześniej nas ten węgiel nie potruje.
W tej historii jest jeszcze jeden drobny rozdział, o którym muszę napomknąć, bowiem energia naszej planety nie rośnie tylko dlatego, że produkujemy jej zwyczajnie coraz więcej. Na pozytywny bilans energetyczno-zasobowy naszej planety wpływają także technologie i sposoby produkowania, które ograniczają zużycie energii czy zasobów w ich trakcie.
Opowiem to na przykładzie. W czasie I wojny światowej Niemcom założono Nelsona w postaci blokady morskiej. I, co ciekawe, wynikający z niej brak żywności nie był dla kraju wcale taką najgorszą katastrofą. Znacznie bardziej dotkliwe były braki saletry potasowej, podstawowego składnika prochu strzelniczego. W Niemczech w ogóle nie występował, a najbliższe znane złoża były położone w brytyjskich Indiach oraz odciętym od Kaiserreich Chile. I, o ironio, wówczas Niemcy zbawił Żyd. Fritz Haber w 1908 roku opracował przemysłową metodę wytwarzania amoniaku. A co ma amoniak do tej historii? Ano to, że jest w stanie zastąpić saletrę w prochu strzelniczym. I że wspomniany naukowiec był go w stanie uzyskać dosłownie z powietrza. Wielu historyków sądzi, że gdyby nie to odkrycie, Niemcy zmuszono by do kapitulacji znacznie wcześniej niż w 1918 roku.
Tak więc chcę w tej chwili zakomunikować. Tak długo, jak będziemy ulepszali naszą technologię, aby ta była w stanie nie tylko wytwarzać więcej energii, ale także efektywniej tę energię wykorzystać oraz zużyć mniej rzadkich zasobów, tak długo będziemy w stanie utrzymać tak zwany paradoks skończoności naszych zasobów. Paradoks, który brzmi w następujący sposób. Pomimo iż wszystkie zasoby są skończone, to dziś przy większej ich konsumpcji niż kiedykolwiek w naszej przeszłości mamy ich coraz więcej.
Oczywiście sprawa jest nieco bardziej złożona przez fakt na pogarszającą się sytuację klimatyczną czy niepewność wynikającą z faktu, że nie wiemy, kiedy nastąpi kolejny znaczący przełom technologiczny, który doprowadzi do pozytywnych zmian w opisywanym przeze mnie bilansie energetyczno-surowcowym.
Ważne jest tutaj, aby nie dać się skusić wszelkiego rodzaju szarlatanom czy spiskowcom, którzy twierdzą, że polityki pokroju zerowego wzrostu czy zakazywanie produkcji określonych dóbr to jedyne sposoby, aby ocalić naszą planetę. Trzeba bowiem zauważyć, że blokowanie postępu gospodarczego blokuje także postęp technologiczny, który przecież wymaga ciągłego finansowania. Ciągłe poszukiwanie nowych źródeł energii i uefektywnianie sposobów jej pozyskiwania, przechowywania czy wykorzystywania to tak naprawdę jedyne skuteczne metody, które uchronią nas przed dystopijną przyszłością, w której zostaniemy pozbawieni prądu. Mój apel na ten moment brzmi tak. Dajmy czas nauce, gdyż jej postęp i rozwój może przyczynić się do tego, iż już wkrótce będziemy mieli dostęp nie tylko do praktycznie nieskończonej, ale i czystej energii.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Widzimy się już wkrótce.
Chyba że Unia postanowi nam po prostu zrobić ten Zero Growth i nam odetnie prąd i wtedy nie będzie YouTube'a, nie będzie materiałów. To wtedy nie.